Siema, z tej strony Cisy, Wojcis, no, no po prostu ja. W poprzednim odcinku, w sensie kilka odcinków temu, graliśmy sobie na tą mapę, ale nie wygraliśmy i teraz cokolwiek robię, ale ten odcinek musi wyjść nam zwycięsko, no. No po, po prostu tak musi być, nie? Bo teraz muszę wygrać tą mapę. Ej, nagrywaliśmy jeszcze z mapy Disco, ale generalnie z, z Piterkiem, czyli Kaszojadesem, tylko że e, Kaszojades potem nie chciał tego wrzucać, ale dobra. Tu jest maczeta. Idziemy teraz do boksera, tak automatycznie robimy jak... To mi teraz gdzieś zleciał na mordę prawie. Dobra, ej. Tutaj zawsze wchodzenie jest najgorsze, bo tu cię, bo tu cię kuźwa horda konopa goni. Shit. To trzeba ich tak bejtować. No czeka, czekam, aż tutaj się miejsce zwolni, a, albo na, na Shockwave'a, czyli na tą taką umiejętność, że... Dobra, chyba jest. Dobra. Dobra, jest wolny. Teraz idziemy po, po kucharów, bo kucharczyki po prostu... Dobra, po co ja mu... Po co ja... Dobra. No i cała kuźwa horda konopa idzie już za mną. O kurde, dobra. Raczej wątpię, że mi się za pierwszym razem uda, ale... No dobra. Tylko ważne jest, żeby po prostu... Bo zobaczyłem, że jeśli ich nie atakujesz albo jakoś nie sprowokujesz po prostu, to oni cię nie atakują. No, ale na się czasami się zdarza, że cię atakują, ale zazwyczaj po prostu... Się, zazwyczaj po prostu nie atakują, nie? Bo widzicie, przykładowo, ten gościu mnie nie atakuje, nie? Ale jak go walnę, to pewnie zacznie. Dupcyłem jakąś... O nie! Matasek, matasek, ale uniknąłem śmierci. Biorę majtki. <laughs> Jakie majtki? Mięso, kurde. No Knuckles, no. Knuckles, kurde, tleku. Bo on ma jakieś zrąbane niki, nie? Ten mój kolega, nie powiem, jak on się nazywa, ale on się na, raz nazwał Tleku. Potem Knuckles. Kuźwa, no. Nie wiem, nie, nie wiem, co o tym sądzić. Sądzę, że muszę zaraz kogoś walnąć tymi gaciami, nie no, ja nie mogę, nie, po prostu. Ja będę się jeszcze alarm tutaj przejść. Dobra. Dobra, o nie. Nie! Spadłem, spadłem. O shit. Dobra. Chcę gitarę, wiecie co? Ja chcę dup, dupnąć łeb gitarą. A dobra, nie du... Nie no, ta gitara jest taka śle... mocno średnia, bo niby jest mocna, się wykorzystuje, kurde, po drugiej... O nie, to, to był błąd. Włożenie do sracza, nie? To był błąd, ja to czuję. W sumie dobra, wydostałem się już. Atakujemy tych gnojarzy. Typo dostał właśnie krzesłem w łeb. Spoko.
Co idziesz, Januszu? Kuźwa! Nie no, krzesło, krzesło mnie uratowało znowu. A wiecie w ogóle, jaka jest naj, najlepsza broń tutaj ze wszystkich w tej grze? Tacka kuźwa w, z mapy więzienia, bo ja grałem te wszystkie mapy i jest mapa jeszcze więzienie, jest takie disco, jest... E, trzymaj nóż w plecy. Jest... E, pilaci są. E, są pilaci w nocy, to po prostu przejdziemy i, i no jednych pilatów, bo nie opłaca się dwa razy, oraz jeszcze są ci. Jeszcze są e, western, więc więcej możecie sobie wyobrazić, jak to wygląda. Czy ktoś jest? Chyba nie. Ej, ten gościu chyba chciał mnie zabić kuźwa z jabłka. Tak, nie, to, to jest kura bilardowa, bo to są jabłka. Ogólnie to jest nawet fajna gra, ale no na szczęście gracze też dodali swoje rzeczy, są teraz customowe również mapy. Walę Shockwave'em. Ej, ten Shockwave by the way wygląda jak, nie wiem, kuźwa, chyba jak połowa mapy tutaj wybyłem, a on tak po prostu praktycznie chyba tylko jedna osoba, jest, jak jest tysiąc osób, to jedna osoba tylko umiera, może dwa. No ale bardzo rzadko jest tak, że umiera nawet dużo tych osób, dobra. Kurde. Kurde, no ch- Korda konopa mnie atakuje, no. Kwiki, kto, kto jeszcze pamięta Kwika? No się nikt nie pamięta, bo nie oglądaliście Cisego, o shit. E, Cisego nie oglądaliście, czyli Woiteq trzysta dwadzieścia. Po prostu nie bez filmów, tylko po prostu Woiteq trzysta dwadzieścia. Nie, nie żaden bez filmów. No się z filmami, nie, bo, bo ma, mam trzy kanały, cztery tak dokładniej. Woiteq trzysta dwadzieścia y, normalny, Woiteq trzysta dwadzieścia bez filmów, czyli jakby taki, znaczy ten Woiteq trzysta dwadzieścia to jest e, kanał z filmami, a trzysta dwadzieścia bez filmów to ten y, główny, na których nie ma filmów, ale komentuję głównie rzeczy. Jeszcze mam um, Greg Kubik i wiecie czemu taka nazwa? Bo pierwszą nazwałem Kwik X D, czyli jak ten, um, no Kwik, no. Kurde, ten Stasio mnie to atakuje, trzeba go zepchnąć. Um, czyli jak ten Kwik, nie? I generalnie to jakaś, to jakaś, to y, potem ja zmieniłem nick na Greg Kubik, a czemu nie wiem. <laughs> Naprawdę nie wiem, po prostu się tak nazwałem. Jak oni są o, obici, dobra. Chciałem mu dupieca skopać, ale nie skopałem. A, a wcześniej w ogóle szkoda, że tam tych filmów nie widzieli, nie zobaczycie, bo Piotr mówi coś takiego, że były one słabe, kurde, nie wiem, mnie to w ogóle nie obchodzi, jakie były jakość filmów. Jakość filmów mnie nie obchodzi, ja po prostu mam... Chyba mam fan z tego, że nagrywam, no typo dostaje krzesłami i nie umiera, no.
To jest logika tej gry. Ty, ja wam, ja, jak będzie disco mapa, to ja wam pokażę moc pałki, ym, pałki i katany. Bo Piotrek najbardziej lubi pałkę. <laughs> Jak się odbiło, kuźwa! Krzesło się odbiło od stołu i e, typa zabiło. Bo Piotr em, najbardziej lubi pałkę Alfonsa, a ja katanę, e, katanę po prostu, nie? Z tego, ba-, z, z tego disco tam, mapy disco. E, i generalnie, generalnie to masz krzesłem w ryj. <laughs> Co się stało, gościu uniknął? Jakie lagi? Lag alert, lagi alert. Coś mi się zlagowało i przez te lagi trochę F P S straciłem, kurde. Nie wiem, najwyżej nagram ten film jeszcze wrzucę, a nagram kolejny, nie? To będzie w sumie takie fajne, bo nie wiem, bo tutaj gość dosłownie upadł i, i uniknął, bo z krzesłem właśnie celowałem w niego. I dlaczego on upadł w ogóle? Coś mi się tam stało, czy co? Bo chyba, nie wiem, nie wiem, czy, czy jego, czy on potem wstał, czy nie, bo nie pamiętam. Masz gorącą kawą po łbie. Nie, gościu na mnie idzie z talerzem. Talerz to również jest mocna broń, ale nie tak mocna jak tacki. W sensie, moją ulubioną broń jest tacka z więzienia, ale taką drugą to... Możesz mnie nie walić. Taką drugą ulubioną bronią to jest chyba, y, właśnie ta katana. Katana bossa. Tego bossa z mapy disco. Dobra. Nie, bo ja właśnie chciałem, bo kuźwa, znowu lagi! Jak to, jak i to się przyczyni do mojej... Cokolwiek lagi się przyczyni do mojej złej rzeczy w tej grze, to ja nie wiem, co ja zrobię. Ej, tak by the way, to patrzcie, jak ja sobie e, pa-, na starym kanale nagrywam dużo Fortnite'a i nie wiem, czy na tym też by nagrywać, tylko że na starym kanale nie miałem gier, a Fortnite, ale to były czasy, kiedy w sumie jeszcze lubiłem Fortnite, wtedy to nagrywałem. A właśnie chciałem, e, a właśnie, a właśnie teraz to w sumie mam tutaj dużo fajnie, fajniejszych chyba od Fortnite'a gier, nie? W sensie Fortnite nie jest złą grą, ja szanuję Fortnite, ale czy ty możesz mnie nie bić, gościu? Nie, no ja nie mam sił do tych typów stąd. Majtki tam leżały. Kurde, bo z jednej strony, bo ja chcę wrzucić ten film, ale mówiłem wam, że dzisiaj przejdę tą mapę, no. Dobra. Kurde, podzielę najwyżej ten film na jakieś dwie, trzy części. No znowu mam lagi, no. Dlaczego? Dlaczego mam lagi od czasu do czasu, wiesz? Już, już co ja mam? To jest, są piksele, to nie jest kuźwa jakieś... Nie wiem, cyberpunk, żeby mieć kuźwa. Dobra. Tak, tak, takie lagi.
No co gołodupcu, idziesz na mnie, masz krzesłem po ryjku, ty masz też krzesłem. No co? Co jest z tymi lagami? Że trupy są? Dlatego są lagi? Przez to, przez to, że tutaj są sa same trupy? No nie wiem, może, może, może tak. Dobra, kto wstaje? No mówię, dziewięćdziesiąt procent wstało, a ty gościu co? Co ja ci zrobiłem, he? Kościół. Ko kościół. E, dupsam tymi krzesłami, no. Cie- Dobra, tu idzie Janusz. Znowu mam lagi, halo. Co jest? Halo. Jakie ja mam ustawienia? Nie, jak mi walnie tym, to ja automatycznie dedam. Dobra, mam, mam jakieś krzesło randomowe. I lagi! Nie, no ja nie wytrzymam, czekajcie. Ej, tak w ogóle dam sobie najniższą grafikę i powiem tyle, że mi się na niej dobrze gra, nie, naprawdę, to nie jest żart, nie, naprawdę dobrze mi się gra, a jeszcze nie ma lagów. Bo kurde nie ma takich świateł, takich ceni, po prostu wszystko dobrze widać, nie? Się nie ma takiego fajnego efektu, ale... A no ale przynajmniej lepiej, ła- łatwiej można tutaj grać, nie? Się, nie wiem, może dla, tylko dla mnie tak jest. No i po co ty jedziesz, no do mnie? Ale dobra, oni... Się boję, że... Najbardziej się boję o dupsko. No się o, typ, o tyły, nie? Najbardziej się w sumie o to boję, bo jak ktoś mi zadupcy, już nie ma broni, ja idę na dół. No ta grafika jest kuźwa, to powinna być high, kurde, grafika. Bo mam low, nie? Mam lagi, nie wiem, nie wiem czemu mam lagi, bo ja wtedy chyba miałem high grafikę w sumie. O, wbiłem, wbiłem mu talerz w ryja. Spoko. No jak oni wstają? No gość dostał w ryja talerzem. No gość dostał talerzem w ryja, znaczy się... Tak, talerzem w ryja, dobrze powiedziałem. Kurde, i ta moja fatka. Głowę miał krzesło, stolik, coś tam, złamałem mu krzesło, stolik, nie wiem, coś takiego powiedziałem. A miałem powiedzieć... No i macie, kuźwa, rzucam chłopów. Ej. Oh shit. When impostor is sus. O coś ci z tym susem, nie? No się... Je, no się, no, nie wiem, nieważne. Bo jest sus, bo jest Among Us i w sumie tyle. Mam Shockwave'a. No tylko jego dało! Chłop się w ogóle rozczłonkował, co za typ. Ej, nie no, ja chyba z- zadzielę to i nagrywam zaraz drugą część. Ja biegam dziwnie w ogóle.
Jeśli ja nie wiem, ile tak jest osób, tak. Jeśli na pewno większość już zabiłem, więc ta druga część będzie, nie wiem, trwać cztery minuty. To nie, zaczniemy już tą mapę kolejną. Bo jak myśmy wcześniej... Co ja mam takie... Czekaj, czy mi właśnie zlagowało na low grafice? Co jest? Halo. Nie podoba mi się to. Czy ja mam tak słabego kompa, naprawdę? By nie wiem, to był jakiś kuźwa... Nie wiem, kuźwa, nie wiem, nie kisnę, nie wiem. Pegasus kuźwa z dwa tysiące... dwa tysiące pierwszego roku, ale nie, to jest... To jest komputer, który nawet Karucz reklamował. <laughs> Typowi walnął chciał mi. To jest logika tej gry. Bardzo fajnej gry swoją drogą. Polecam. Pamiętam, Kaszojades mi ją przedstawił, bo gdyby nie Kaszojades, to on nie wiedział o tej grze. Fajna jest. Jest taka, taka trochę brutalna, ale kuźwa. Happy Tree Friends też jest brutalna, jakoś istnieje. To są woksele po prostu, kurde, no. Są po prostu woksele, to nie jest jakoś brutalne, tak, tak jak patrzę na to. <laughs> Jaki typo, to jest bezśmieszne po prostu, be, bekę można mieć, bo typo właśnie się zawiesił tam. Ja mam nadzieję, że mi się uda, że to nie jest, że nie mam jakiegoś ograniczenia, kuźwa, że niby, że niby ten, nie, o matko boska. Czemu miałem jakieś ograniczenie, że nie mogłem wstać poniżej piętnastu minut? E, dobra, powiem wam tak. E, to już koniec tego materiału, bo, bo nie chcę, żeby, bo chcę, żeby mi filmik doszedł na platformę. Żegnam was, a to będzie, zaraz będzie druga część tego materiału, nie? Dobra? To nara.